Uwaga, uwaga, mamy coś do powiedzenia. W naszej szkole coś się zmienia. Będzie piękniej i bogato. Zatem mamo oraz tato, kiedy pipka czas nastanie, wspomóż córkę, syna, Anię, przekaż te półtora procent, bowiem przyszły lekarz, docent chce mieć piękną bibliotekę. Tak przepłynąć wiedzy rzekę i stypendia. Tak co roku innym czas dotrzymać kroku. Przekaż zatem procent szkole. Wspomóż Olka, Kasię, Ole, by ta edukacja nowa była lepsza, kolorowa.
Szanowni Państwo, zwracamy się z prośbą o przekazanie naszej szkole półtora procent z Waszego podatku. Zapewniamy, że całość przekazanych środków będzie przeznaczona na realizację dwóch celów. Po pierwsze, pragniemy nagrodzić szczególnie wyróżniających się uczniów stypendium finansowym. Po drugie, uczynić z naszej biblioteki miejsce, z którego Państwa dzieci będą korzystały jeszcze, jeszcze chętniej.